Cześć, dzień dobry, mijał z tej strony. Kolejny raz wybieram się do parku Koma Pedrosa, właściwie Dolin Koma Pedrosa, powinienem powiedzieć. Niestety zalegający śnieg w górach wciąż blokuje dostęp do najwyższych szczytów, dlatego dzisiejszą trasę musiałem sobie ułożyć na trochę mniejsze górki. Mówię trochę, mówiąc trochę mniejsze, mam na myśli szczyty o wysokości 2500 do nawet 2700, a więc wciąż ciekawie, wciąż wysoko. Swoją przygodę rozpoczynam od takiego bocznego wejścia na ten szlak, który znajduje się w bardzo bliskiej okolicy mojego hotelu, natomiast główne wejście na ten szlak, który pokazuje mapa, będzie teraz będziecie mieli widoczne na mapie, nie jest to daleko stąd. Natomiast dla mnie było już bez sensu po prostu schodzić w dół asfaltową drogą, lub bez sensu podjeżdżać tam samochodem. Natomiast dzisiejszy dzień zapowiada się, hmm, na chwilę obecną jest bardzo pochmurnie, góry są pokryte chmurami. Nic nie widać, trochę kropi deszcz. Mam nadzieję, że później się to troszkę bardziej rozpogodzi, że będę mógł coś zobaczyć i Wam pokazać. Tyle z tego wstępu. Idę na górę. Zobaczymy, co na dzisiaj czeka. Jeśli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądać, zapraszam na film. Po przejściu niespełna 1200 metrów i pokonaniu 270 metrów przewyższenia Dotarłem do punktu, w którym łączą się te oba szlaki, czyli nieważne czy byście szli taką drogą jak ja, czy byście zaczynali z tego, z tego bardziej powiedzmy oficjalnego punktu, to od tego miejsca te drogi się łączą i będą wyglądać tak samo. Jest tutaj również znaczek pokazujący szczyt, na który Mam nadzieję, uda się dotrzeć, natomiast z tego punktu, jest to fajne miejsce, żeby sobie zrobić chwilę przerwy i oddychnąć, ponieważ droga pod górę naprawdę męcząca. Pomimo tego, że aktualnie jest 6 stopni, to zgrzałem się niesamowicie, sami widzicie. bardzo szybko się rozebrałem. Ścieżka od tej strony w ogóle na początku wygląda jak strumyk i czasem jest tym strumieniem, natomiast później robi się już trochę szersza po około 700 metrach, trochę się zmienia, robi się szersza i jest troszkę mniejsze nachylenie, natomiast, natomiast pojawia się ogrodzenie pod napięciem, na które musicie uważać i nie próbujcie dotykać, nie wiem czy działa, są znaki, są druty, nie dotykałem, natomiast widoczek stąd jest całkiem ciekawy i... Nie wiem, kiedy to będzie publikowane, ale na tamtym punkcie widokowym byłem wczoraj. Samochodem pokazywałem, pokazywałem jak to jest bardzo fajny punkt widokowy, na który można wjechać samochodem, są ławeczki i jest niesamowity widok na, na tę dolinę właśnie z tamtej strony. Złapałem kilka większych oddechów, napiłem się wody i mogę podróżować dalej. Natrafiłem do uszkodzonego znaku informacyjnego, i też jest to dobra pora, by się na chwilę zatrzymać i powiedzieć kilka słów na temat aktualnej wyprawy. W kilku miejscach mijałem już znaki nieuszkodzone, nie takie jak te normalne, które pozwalają się na, rozgałęziać na różne miejsca, ponieważ jest to sporo, spory park, który przecina wiele szlaków. Praktycznie z każdego punktu, z każdego takiego rozgałęzienia, możecie dotrzeć w inne miejsce. Stąd również możecie dotrzeć do Komapedrosy, do jezior, do których próbowałem dotrzeć wcześniej i się nie udało. Stąd możecie również zejść w dół, idąc dalej tą drogą. I dojść do tego potoku górskiego z tym wodospadem z takim punktem widokowym co mogliście zobaczyć we wcześniejszych, wcześniejszych filmach. Natomiast uszkodzona jest właśnie uszkodzony jest znak, który zostawił jedną stronę. Natomiast jest to strona, która idzie w tamtym kierunku właśnie w dół do do Koma Pedrosy, do do właśnie tamtych jezior. Natomiast powinno to być umieszczone w tym kierunku. Tak poza tym. Natomiast nie ma właśnie Oznaczenia tego szlaku, który ciągnie się do góry. Również wcześniej mijałem, ale ta pogoda mnie zaskakuje. Co raz jest słońce, za chwilę te chmury mnie nakrywają. Nie widać nic, normalnie idę we mgle. Zacząłem mówić, że wcześniej też napotkałem. Był znak, który wskazywał na to, że jest skrót. Mógłbym ominąć to wzniesienie kawałek szybciej, niż bym chciał. Natomiast zdecydowałem się iść tą główną drogą, głównym, głównym takim szlakiem powiedzmy. Ponieważ to nie jest wyścig, a druga sprawa no właśnie te chmury. Dogoniłem te chmury. Pogoda się troszkę rozpogadza, więc one co chwilę jak widać się przesuwają, ale również posuwałem się do góry i były momenty właśnie takie, że je doganiałem i one mnie nakrywały, nie było nic widać, więc nie ma sensu gonić również Również w tych chmurach po prostu nic nie widać, po prostu nie ma żadnego widoku. A tak przynajmniej co chwilę człowiek się zatrzymuje, to może sobie popatrzeć na, na takie właśnie obłędne, obłędne widoczki. A na tym chyba najbardziej mi, yy, mi zależy. I tak yy, przeszedłem już do tej pory 3 km, prawie 300 metrów. Całkiem nieźle mi to idzie. Yy, Poza tym właśnie, jak mówiłem początkiem, potem droga jest naprawdę fajna, minąłem jakieś, jakieś zabudowania, były to, jedno to był jakiś prywatny teren, drugie to jest chyba też schronisko, ale wydaje mi się, że jakieś prywatne, ponieważ nie, nie ma go na mapach, a wygląda jak jakieś schronisko, więc być może ktoś tym operuje jako prywatnie, jakieś wycieczki czy coś, no, tutaj to jest bardzo popularne, więc, więc yy, może to właśnie należeć do, do jakiegoś ośrodka albo do jakiejś osoby prywatnej, która się tym zajmuje. A ja nic, podążam dalej w górę. E, pomimo tego, że idę do góry, jest mi ciepło, natomiast naprawdę robi się chłodno. E, pogoda pokazuje, że na szczycie powinno być minus 4. Zobaczymy, jak to będzie. A na razie jest naprawdę fajne, naprawdę przyjemnie. E, nie ma nikogo, naprawdę nie ma nikogo. Kolejny raz idę, nie spotykam nikogo, nie słyszę nikogo, nie widzę nikogo. Jedyny ruch, jaki mogę zaobserwować, to na dole, tam w dolinie, daleko, daleko, widzę jeżdżące samochody. I dźwigi pracujące tam przy drodze, które znajdują się po drugiej stronie doliny, ludzie zaczęli pracować, więc widzę jak te żura, dźwigi, żurawie yy, zaczynają się przesuwać w lewo, w prawo. To wszystko. O i czasem samoloty. To jest, to jest jedyny minus. Nad Andorą przelatują samoloty, które lecą do dwóch lotnisk, znajdujących się w Barcelonie. Przez co czasem zakłócają właśnie taki spokój, przelatując nad nami na szczęście. Natomiast teraz ich nie widać, ponieważ spojrzałem w słońce i mi oślepiło. Natomiast są nad nami chmury, więc nie można ich aktualnie zobaczyć, ale można je usłyszeć. I tyle z aktualizacji na, na chwilę obecną. Ja będę przemieszczał się powoli do góry. Po czterech kilometrach marszu i 700 metrach przewyższenia udało mi się dotrzeć do schroniska, które znajduje się na wysokości 2200 metrów. Zobaczmy jak wygląda w środku. Na dole znajduje się Woda bieżąca, niestety niezdatna do picia, natomiast taka do umycia się, czy do ochłodzenia się jak najbardziej. Standardowe ostrzeżenie o nie śmieci. Uważajcie, tutaj jest jest wysoki, można się zagapić i polecieć. Zagrożenie znak ostrzegający o lawinach. Na szczęście dzisiaj <dziśle> Dziś nam to nie grazi. Co my tu mamy? O, nazwa, nazwa refugee. 2200 metrów i tak, pierwsze pomieszczenie. Będzie już otwarte. To widzisz jest, jest, jest darmowe, z tego co poważne. I tutaj nam się znajduje hmm. ściółka. <ścoughs> I jakieś rzeczy, kartony, pierdoły. Tutaj chyba jakby ktoś chciał się położyć na kalimacie. Można nawet na metr, w się Nie ma problemu. Jakby nie było miejsca. Bo ponieważ tutaj zapewne znajdują się, znajduje się zwykłe pomieszczenie gospodarcze. No, co czekajcie. Okej. Okay. Dobra, wejdźmy. Zrobione w ten sposób, że zamykane, zamykane normalnie jest dwóch stron. O, całkiem ładnie i czysto. Sporo miejsca, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć łóżek całkiem nieźle, stolik, klasycznie kominek, zmiotka, łopata, wszystko jest moi drodzy, rzeczy pozostawione przez innych, trochę w optyczce jest, są ostrzeżenia, owce, standardowo mapa i standardowo wpisy osób, wpisy osób, które, dotarły. z pewnością, jeśli miałbym tu spędzić moc, to bym się i wpisał, i pewnie poczytał doznania innych. Niemiecki, francuski, o są Polacy. Nie, nie polski, czeski chyba. No szczęśli. Podziwam piechot około Andory <grymne> No jestem tego no. Bójcie się Pierna jest. O, Pierdelle jest o piękne. Przemek Polonia. <grymne> Przemek Polonia, w roku tym jest więcej. Wcześniej w innych filmach, jak zwiedzałem, to nie było wpisów. Było na was grane, albo były powielone kartki. Pewnie ludzie używali do rozpalenia ognia. jest to Oko! Ech. Dość duże, suche. Oczywiście w każdym takim śmierdzi spalenizną ze względu na to, że no jest ten kominek i ludzie, którzy tu nocują. Czy w ogóle spędzają dzień, kiedy jest śnieżnie? No, palą, tak, no muszą. By się ogrzać. Zamknijmy to. Zobaczmy, co jest w trzecim pomieszczeniu. No i duże. Jak na, jak na takie, samotnie, na no tak daleko samotnie, to duże. Oj, tu nie, tu jest zamek. Tu wejść nie można. Być może jest to spowodowane tym, że. Część takich schronisk trzeba sobie rezerwować wcześniej i one są płatne, niektóre są płatne, jakąś mają y, infrastrukturę, jedzenie, na przykład jest lokal u góry, a na dole jest normalnie refluji, a część jest taka, jakbyście na przykład chcieli sobie zarezerwować miejsce, no to takie pojedyncze, takie pomieszczenie osobne jest dla Was zarezerwowane i tylko Wy będziecie mogli się tym dostać, a reszta może sobie korzystać z darmowego, tak? Najprawdopodobniej i tak to właśnie, właśnie działa. Natomiast ja sobie chwilkę tutaj posiedziałem, dałem odpocząć trochę nogom. Jak mówiłem, pokonałem 700 metrów przewyższenia, jest sporo. To jest więcej niż mam dziś do pokonania. Czyli przez te 4 km już pokonałem więcej przewyższenia niż mam dziś do pokonania. Pozostało 550, o ile, o ile wszystko pójdzie dobrze z planem. Tak więc już teraz nogi będą miały łatwiej. Bardziej, że jest to rozłożone na dużo większe dużo większy kawałek, więc więc nie jest najgorzej okolica spoko fajny widoczek trochę chłodno, trochę naprawdę zimny wiatr z gór wcześniej Wam nie mówiłem ale stojąc na tamtym punkcie widokowym patrzyłem sobie jak wygląda dolina bo było widać prowadząca na Koma Pedrosa niestety wciąż zasypana cała, ca, cała śniegiem i całe szczęście nie zdecydowałem się tam pójść dzisiaj bo bym się po prostu znów odbił od śniegu Natomiast z tego, co tu widzę, z tego znaku, co tu widzę, to najbliższy szczyt na mojej ścieżce to 45 minut marszu z tej strony, 45 minut marszu z tego miejsca, tak więc, kurde, nie pozostaje mi nic innego, jak spiąć plecak do, do tego, <grym> ze sobą, żeby mi się tu nie majtał i ruszać przed siebie. Miał być lżej. No właśnie, pod jaką górę ja pedałuję, ja wiecie, ale podejście. Uff. Uff, pierwszy ze szczytów w drodze do mojego celu. Pik de Percadela został właśnie zdobyty 2495 metrów nad poziomem morza. Tak więc dość wysoka droga do góry. No, powiem wam. Niesamowite przewyższenie, coś, coś niesamowitego. Z jednej strony mamy dolinkę, gdzie widok jest jeszcze w miarę, z drugiej strony niestety, różnie z tym jest. Chmury cały czas napływają tutaj na tą górę i odbijają się od niej i takby zawracają, zawracają z powrotem. Po no takiej ten zasłużyłem na chwilę przerwy. Co dalej z tego miejsca? Z tego co widzę. Kolejna góra jest raczej do zdobycia, nie ma problemu. Tutaj wzdłuż tego, gdzie leży śnieg oraz tego, gdzie te chmury zawracają, jest jak najbardziej droga do góry. Dalej natomiast widzę zalegający śnieg. Zobaczymy jak to będzie. Dopiero pełen obraz sytuacji będę miał, kiedy wejdę tam. Niecałe 100 metrów wyżej niż to, no ale przewyższenie jest śnieg. 100 metrów ładne. No i co chwilę mi albo pada śnieg, albo grad jest, jest dość zimno, jest, jest w granicy zero. Chociaż może nie, nie wiem, ale jest bardzo zimno, jest buh, aż ścina. Na razie mogę się relaksować takim oto widokiem. Droga spoko, pomimo tego, że czasem aż staje się niewidoczna, to jednak oznaczenia są bardzo fajne. Często byłem wygwizdywany przez świstaki, natomiast. Nie miałem szans zrobienia im zdjęcia ani ten, chociaż jednemu chyba się udało zrobić, ponieważ widziałem je już z bardzo daleka, słyszałem je z bardzo daleka i bardzo sprytnie się chowały. Kilka gwizdów, i tylko widziałem. I nie ma ani jednego. A dość spore. Tak myślałem, że to mniejsze, ale naprawdę dość, dość, dość spore sztuki biegają. O i tyle. Tyle jest aktualnej aktualizacji. Jest tutaj nasz szczyt. Może być, wystarczy, wystarczy na chwilę. Hold del Caval zdobyty 2586 metrów warunki <gryw> bardzo niesprzyjające, naprawdę wieje zimno i ten grad jest tak twardy, że już boli twarz. Normalnie, jakby ktoś cały czas rzucał w was takimi małymi kamieniami idę tylko zobaczyć do końca tego wzniesienia, czy kontynuacja ma jakikolwiek sens, ponieważ. Zaczęło się dość sporo śniegu, i ta pogoda robi się naprawdę nie do zniesienia. Jest niesamowicie zimna. Natomiast jestem tylko ciekaw, jak wygląda końcówka tej góry. Jestem na totalnym wychwizdowie, i dosłownie. Przeszedłem tamten szczyt, ponieważ ten grad był nie do zniesienia. Yy, doszedłem kawałek dalej. Jestem w sumie na, na górze bez nazwy, która jest taką, taką jakby trasą do mojego następnego szczytu. Niestety yy, nie mam jak iść dalej, ponieważ częściowo zalega tam śnieg, częściowo warunki są nie do zniesienia. Tutaj na chwilę przestało ale tutaj tak gwizda, że... Nie ma sensu iść, po pierwsze nie sprawia to żadnej przyjemności, po drugie ten wiatr cały czas mnie spycha w stronę tego śniegu, co też nie jest fajnym uczuciem. Do tego jest niesamowicie zimno i z daleka cały czas nadciągają te chmury. Najgorszy jest ten śnieg, bo jeszcze mógłbym tu zaatakować, natomiast śnieg przeklewa całą ścieżkę i musiałbym iść bokiem po takich kamieniach, co, co mnie wcale nie robi, co nie wygląda ani na bezpieczne, ani na coś co chciałbym robić Natomiast w przemęczy mam całkiem fajny widok poniżej są kolejne jeziora są one zamarznięte, niewiele z nich widać ich widać z tego miejsca i chwilę obecną mam taki fajny spocik, że nie za bardzo wieje. Chwilowo świeci słońce, natomiast wstane, dajcie mi chwilę, to krajobrazik wygląda mniej więcej w ten sposób. No, widoczki, zarazne widoczki niesamowite. Wysokość na której się znajduję to jest prawie 2600 co <gryzny> jest radiacko, jak dla mnie to jest to wystarczające. E, prawie 5 godzin szedłem, przez 5 minut. Myślę, że dlatego tak, że opyryję gdzieś nie dały mi wejść tam gdzie chciałem to i nam to uważam, że moje, moje poświęcenie i miejsce tą którego dałem i tak jest i tak jest tego warte z tej strony to tak cała ta dolina skąpana w śniegu wiatr się znowu zrywa nie dobrze, dobrze może będzie może będzie wygodniej, może będzie lepiej cała dolina skąpana w śniegu z tej strony, tutaj to już w ogóle nie ma szans żeby gdziekolwiek pospacerować nie ma też gdzie odbić więc nie pozostaje mi nic innego jak za chwilkę się tutaj Spróbować zjeść mój obiad, który najprawdopodobniej jest zimny jak diabli, ponieważ jest w płynie, a nie jest w żadnym termosie, tylko normalnie zalany. Przed chwilą piłem wodę, więc podejrzewam, że temperaturę ma tego śniegu. To będzie mega orzeźwiającym orzeźwiający, orzeźwiający posiłkiem w takich warunkach. Ja pierdzielę, no nic, nic nie poradzę. Zjeść coś muszę, energii muszę nabrać na, na powrót, ponieważ też czeka mnie ładne schodzenie. Ale nic, póki, póki jeszcze jestem, póki jeszcze jest w miarę do zniesienia, sobie tutaj chwilkę posiedzę i spędzę miło czas, a później zobaczymy, jak będzie wyglądała moja droga powrotna. Ciekawe uczucie: świeci słońce, pada śnieg, raz to grad, raz to śnieg. Ja sobie tak idę w okularach na twarzy, ponieważ ten grad często uderzał mi w oczy. Dzięki temu jestem trochę zabezpieczony. E, wracam sobie tym skrótem, takim, który, którym nie muszę obchodzić całej tej doliny, tam koło tego schroniska, ponieważ w takich warunkach to i tak mi nie robi roboty. Natomiast e, chciałem z ciekawości sprawdzić, jak to wygląda, i droga jest całkiem fajna. Kawałek łąką, widać, że bardzo rzadko uczęszczana, ponieważ yy, no, dość wąska, yy, często ledwie widoczna, natomiast wciąż bardzo dobrze oznaczona, tak więc z tym nie ma tutaj największego problemu, a widoczek stąd jest i tak naprawdę fajny, a ten padający śnieg i te yy, sosny, jodły, nie wiem co to jest, plus yy, góry na horyzoncie robią naprawdę fajny klimacik do tego słoneczka, tylko słoneczko to jest chwilowe, ponieważ <noise> że całą drogę było za chmurami, odkąd zacząłem schodzić. Natomiast najważniejsze, że przestało wiać. Przestało wiać, dzięki czemu robi się trochę cieplej. Za chwilę będę mógł się trochę rozebrać. Już sobie pozwoliłem na zdjęcie rękawiczek. Za chwilę zdejmę ocieplacz, który mam pod buzą. Dzięki czemu zrobi się już trochę tak, jakby powiedzmy luźniej. Jestem już na dole, moi drodzy. 13 km i 200 metrów pokonane. Pora się czegoś napić. Uh. Pogoda jak widać chwilowo uległa poprawie, ale wciąż jest niesamowicie zimno. Jak minął dzisiejszy dzień, było naprawdę fajnie. Miejsce do spacerowania super, tym bardziej, że można sobie obrać różny kierunek. To, że nie udało mi się dotrzeć do celu, który sobie zaplanowałem gdzieś tam miałem, że na pewno się nie uda, ponieważ ostatnie dni pokazały, że zalegający śnieg i warunki mogą się albo szybko zmienić, albo sprawić, że nie będę w stanie bezpiecznie dotrzeć do miejsca, do, do którego bym chciał i tak było i tym razem. Natomiast dzień był naprawdę fajny, miejsce naprawdę super. Była to moja trzecia wizyta w parku Pedrosa i jakbym mógł, to bym poszedł i czwarty raz. Wszystko było. Super, jak zwykle ścieżki bardzo dobrze oznaczone, mimo że te, którymi szedłem dzisiaj, nie są, nie są może zbyt popularne w tym okresie. Te skróty, których używałem również nie wyglądają na to, aby w ogóle były bardzo popularne, ponieważ bardzo wąskie ścieżki, w wielu miejscach tak naprawdę znikające z oczu, czasami się było trzeba przyglądać, gdzie ta ścieżka idzie. Natomiast oznaczenia dalej są. Oznaczenia są wszędzie: na drzewach, na kamieniach, na, na, różnych, na różnego typu wystających elementach, i nie trzeba dużo, aby sobie odnaleźć taką trasę. Natomiast zdarza się, że po prostu ta trasa niknie nam z oczu. Nie zmienia to faktu, że miejsce jest naprawdę fajne. Ogólnie cała Andora jest niesamowicie przygotowana, jeśli chodzi o szlaki turystyczne, pod takie właśnie chodzenie. Wiele ciekawych miejsc, niektóre podejścia, pod niektóre podejścia trzeba mieć naprawdę kondycję seryjnie. Niektóre podejścia to nie jest lekki spacerek. Tym bardziej, jeśli pójdziecie pod górę. Później z tej góry trzeba zejść i czasem nie należy do najłatwiejszych, ponieważ po całym dniu te nogi, może nie po całym dniu, ale po tych kilkunastu godzinach, kilku godzinach, przepraszam, kilku godzinach marszu, wasze nogi już są zmęczone i z powrotem już tak pewnie tych kroków się nie stawia. Natomiast miejsce fajne, dzień spędzony, super. Poszedłem, terałem, starałem się iść głównym szlakiem, idąc na górę, natomiast wracałem sobie już. W tym jednym momencie właśnie użyłem tego skrótu, w którym mogę sobie zejść, ponieważ warunki nie były najlepsze, wiało, padał ten grad mi na głowę, więc nie było sensu nadrabiać tego kawałka i zejść sobie tym takim skrótem, tą taką ścieżką, która umożliwiała skrócenie sobie tej drogi, była niesamowicie stroma. Był fragment, gdzie łąką się szło tak w miarę, w miarę okej, okay, ale przez las to było naprawdę tak, musiałem bardzo uważnie właśnie, uważnie Zwracać uwagę na to, gdzie stawiam stopy, bo i było ślisko i wystające, wystające korzenie kamienie, na i to wszystko było, te kamienie były mokre. No nie było to. Może. Y Najniebezpieczniejsze, natomiast trzeba było bardzo, bardzo uważać. Co do reszty, miejsce naprawdę fajne. Dostałem nawet swoje 5 minut, siedząc na szczycie. Wyszło słońce, naprawdę przez chwilę nawet myślałem, że ty, może się uda, może gdzieś tam bokiem spróbuję, ale te przysłowiowe 5 minut słońca minęło. To było jeszcze tak. Tak zaczęło świecić słońce, że te kamienie obok mnie, one zaczęły się robić ciepłe. No mówię, coś z tego będzie, nie? Jednak nie. Dzień za tych gór przyszłych chmury, jak zaczęło wiać, jak zaczęło sypać, ja już nie wiedziałem, co mam z sobą zrobić. Ubrałem się jeszcze do, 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 ocieplacz, ocieplacz pod tą bludze, założyłem rękawiczki, owinąłem się tą czapką, p, kapturem i zacząłem schodzić w dół, bo naprawdę nie było to miłe doświadczenie. A wiatr z tym gradem e, uderzającym mnie prosto w twarz był, był niesamowicie denerwujący. Poza tym były naprawdę fajne widoczki, fajne. Co mogę powiedzieć, bardzo mi się podobało. Natomiast yy... Jest to mój ostatni film z Andory, niestety, dziś, dziś to był mój już ostatni spacer, pora wracać do normalnego życia. Natomiast nie jest to koniec moich podróży i już za niedługo wybieram się w kolejne fajne miejsce. Tym razem będzie mniej gór, mniej gór a dużo cieplej i dużo cieplej wody, przez to będzie dużo pływania, ale o tym gdzie, jak i kiedy, no to się jeszcze dowiecie. Chwilę obecną, dziękuję bardzo, że zostaliście ze mną do końca i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, hej!